Dzień dobry, shalom, ja witam wszystkich bardzo serdecznie, znajomy Kryczka z tej strony, seria Tsardoms Total War w Medievalu 2, łapek w górę, soczysty komentarz, zapraszam na Discordzika, Patronite, Twitch, Streama oraz drugi kanał Znajomy Króliczka, po więcej syndykalistycznego kontenciku. Nasz książę Sulejman ściga wielką armię szpitalników, która zmierza w kierunku naszej fortecy.
Come and fight me, you coward!
My natomiast zrobimy klasycznego, znajomego końca tury. Chyba na razie musimy odpuścić ten południowy kierunek ekspansji, jeżeli chodzi o te rebelianckie osady, bo patrząc, ile tutaj tych rebeliantów, wataszków biega, to <laughs> aż strach wysłać tu większe siły. Wejdziemy na pole bitwy, żeby się dalej cofnąć, bo nie możemy stracić tej armii.
Oh, their cowardice. They bring in reinforcements.
Tak, wróg okazał tchórzostwo, sprowadzając posiłki, a my okazujemy męstwo taktycznie uciekając z pola bitwy. W sensie wycofując się. Odwrót zorganizowany, zaplanowany.
Cursed foe has stolen victory from us like a thief in the night.
No i pięknie, zero strat. Ale dzięki temu zrobiliśmy misję na to, żeby trzymać... Czy my dostaliśmy flotę? Naprawdę te dwie jednostki, które mieliśmy dostać i chciałem wysłać na front z Genuą, bo myślałem, że to będą jakieś dobre, ale przynajmniej średnio dobre, których nie będziemy musieli rekrutować, czyli płacić za nie. To są naprawdę dwa statki.
Orders, mighty Sultan.
Ja mam się bić z flotą Genuy, naprawdę?
We will not surrender these waters easily.
Oni domyślnie mają lepsze okręty od nas.
Admiring the enemy.
No ile to kosztuje utrzymanie? 150, no nie, halo.
Orders, mighty Sultan.
Samo zatopienie.
Naam, great Sultan.
Samo zatopienie, potrzebujemy was. No cóż, kwestior jak kwestior, zrobiony, zrobiony. Raport rekrutacyjny, raport budowlany, coś się buduje, traity i raport finansowy. Dobra, gdzie jest ta wielka armia szpitalników?
Our enemies will suffer.
Nie mam pojęcia, ale wrócić do siebie nie wrócili.
Salam alaikum. Yes, Sultan.
Gdzie oni są? Tak to jest, jak się nie ma wieżyczek w kraju.
Today's journey ends, great Sultan.
Gdzieś poszli, gdzieś siedzą. Gdzieś poszli, gdzieś siedzą. I teraz weź się domyśl, gdzie siedzą. Czuję szpiegów. Czy my straciliśmy tego dyplomatę, który szedł do szpitalników, żeby z nimi pogadać? Naprawdę on zginął? No to fajnie, możemy kolejnego zrekrutować. <laughs> Czemu ta gra tak bardzo się opiera, kiedy próbujemy podpisać zawieszenie broni? Zrekrutuj dyplomatę. Księżniczkę można rekrutować? Za 2000! Aha, i nie można jej broni upgrade'ować. 2000 mamy księżniczkę. Rany. Ej, fajne, bo zwykle to księżniczki trzeba było czekać, aż jakaś My Lady dorośnie i nie wydać jej przez długi czas za mąż. A tu proszę, można zrekrutować sobie księżniczkę w dowolnym momencie. Skorujmy ten wiwalet, tą manisę. Bo nie wiem, czemu my tego od razu nie skorowaliśmy, cały czas to tutaj jest. A tu na razie chyba postawimy wam szubienicę, żebyście aż tak bardzo... Ile to daje zadowolenia? 15% zadowolenia. Znaczy na razie jest spoko. Czy wy mieliście niebieską buźkę, jak dałem wam do budowy szubienicę, to zrobiliście czerwoną? Naprawdę? Ewentualnie jakąś jednostkę podniesiemy, bo coś zrekrutujemy, żeby podnieść zadowolenie. No dobrze, jeżeli ta armia gdzieś poszła i nie mamy pojęcia, gdzie ona jest, możemy ją spróbować zeskautować naszymi jednostkami. Tutaj ten konny łucznik sobie przejedzie do...
Co oni w tych lasach cały czas, Tibalt, cały czas mają te zasadzki. Na szczęście mała armia, spoko. O, wycofaj ją. Tak chciałem zeskautować, czy mają tutaj jeszcze jakieś armie. O, tu jest ta armia, oni wrócili, dobra, no i widzicie, i teraz wszystko się wyjaśniło.
You are not my liege.
Czyściutko się wyjaśniło, jeżeli chodzi o naszych oponentów. Co oni z tymi zrobili. Chociaż moglibyśmy spróbować walczyć z nimi, tylko nie w tych górach.
I will only address you in battle.
I to chciałem, żeby to oni nas zaatakowali. Oni się wycofują, nie? Stańmy tutaj, żeby zagrodzić im przejście. Oni pewnie wracają do siebie. Staniemy tutaj, będą musieli przejść przez nasze te.
By your will.
Ty się spróbuj wycofać. Aha, ty już się nie wycofasz. Jak nas zaatakują, będziemy bronić się w tej kotlince, w tej dolinie.
Begone!
Powinniśmy dać radę, mają kuszników, łuczników, jazda.
You are not my liege.
Przede wszystkim nie mają generałów. Nie mają generałów i nie mają ciężkiej jazdy, bo to nie jest ciężka jazda, nie? No nie, to nie jest ciężka jazda, to są w ogóle nasi najemnicy. Więc powinniśmy to zmasakrować. Z piechotą sobie poradziłem bez problemu, mamy tyle konnych strzelców, że ich po prostu wyszczelamy.
Infidels to kill, Sultan.
Więc jeżeli rozbijemy tą armię w polu, no to nie powinno być większego problemu. Zieby, darmowa jednostka na utrzymanie, żeby potem zaatakować tą Smyrę. Jak zdobędziemy Smyrę, to w końcu odblokuje się front południowy. Nareszcie. Teraz tak, tej osady atakować nie będziemy, bo tam jest gigantyczny garnizon z gigantyczną armią dookoła.
Our enemies will suffer.
Wyciągniemy was. Zostawimy tutaj tych mobików, tych mobików zostawimy. Wyszliśmy? Wyszliśmy. Pójdziemy walczyć o tą osadę, bo tu jest mniejszy garnizon, tylko 7 tur, no i bliżej tego głównego frontu. Dasz nam tych łuczników, ciach. I pójdziecie to zaatakować.
Your enemies shall fall swift.
7 tur. Spróbujemy...
Resting here.
Będziemy próbować mniejszymi stakami to oblegać, może zmusimy ich do wyjścia, żeby 7 tur to nie oblegać, tylko zaatakować. Teraz tak, wy idziecie w stronę Genui. Oni się wycofali pod zamek. Co troszeczkę jest niedobre, bo chciałem ich po prostu rozbić w polu, więc poczekamy, aż te armie się zestakują, będzie jedna duża armia. Możesz nawet połączyć, bo potrzebujemy jeszcze jednego slota. Się najwyżej tych żbiczków usunie, albo do fortu nawet schowa, ciach. I mamy 4 wolne sloty, no i tu idą 4 jednostki. Dwie nasze ciężkie piechoty i dwóch naszych doborowych łuczników. No dobra, jeden doborowy łucznik. I spróbujemy ich pokonać.
I will enjoy your land and
No fajnie, jakbyśmy na tym moście się bili. Czy wy cały czas dosyłacie posiłki?
surrender these waters easily.
Nie. A może oni chcą stąd odpłynąć? Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. Dyplomata, pogadajmy z Bizancjum jeszcze raz. Może chcecie jednak to zawieszenie broni.
I suspect you will waste our time.
Bo na razie walczymy na wszystkich frontach, a na każdych frontach stoimy i patrzymy na przeważające siły nieprzyjaciela schowane w fortach. Zawieszenie broni.
No, we will not until next time.
Nie. Jakbyś chociaż mi powiedział, czego ty oczekujesz w zamian, cokolwiek, czy nie wiem, tą osadę ci oddać, bo jestem gotów ci oddać tą wioskę. Ona średnio na razie nam jest potrzebna, jeżeli chodzi o utrzymanie, bo po prostu nie stać nas i tak na jej rozbudowę. A wolałbym się pozbyć części armii.
Żeby sobie poinwestować, rozumiesz? Rozumiesz? Dobra, w Bidze zbuduj kopalenki. Kopalenki, 2400. Potrzebujemy nie kopalenek, a potrzebujemy kolejnego szpiega. Zrób shisha bar, bo musimy wysłać szpiega na południe, bo nie mam pojęcia, co tam się dzieje. W tej osadzie, aha, to trzeba by skorować za 3000, nie mamy 3000. Tu możesz zrobić... A machnij ten porcik. Machnij ten porcik, gdzieś tam może będziemy handlować czasem. Dobra, znajomy końca tury, znajomy końca tury. Ty, ale to z tymi księżniczkami to w sumie na logikę pod Turków pasuje, nie? Że jakiś harem jest pełno My Lady i jak potrzebujesz ją wysłać na misję, no to dajesz jej 2000 i leci. Więc nawet fajne lorowe wytłumaczenie. Ty, jakaś turkusowa flota tam niebieska stała, widzicie? Widzieliście? Nie wiem, kto to był, ale może nam to tam stoi. To nie jest Mongołowie? Może i Mongołowie. I widzę, że Roman nasze Empire wygrało w bitwę z tym złym Roman Empire. Bardzo dobrze. Dobra, zaatakowali nas na tym moście, ale nie dali nam doprowadzić posiłków. Teraz pytanie, czy my chcemy się z nimi bić, bo to będzie jedna armia, a potem będzie druga armia. Jeżeli to będzie most, to powinno być spoko. Mamy trochę mało łuczników na most. Ile ty masz łuczników? Jeden oddział łuczników, drugi oddział łuczników. Trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy. Masz więcej łuczników, ale to ty atakujesz, więc oni będą pewnie próbować się przeprawiać. Spróbujmy, jak nie, to się po prostu wycofamy. Armia rozstawiona, paliczki rozstawione.
Our foe brings more men to the battle.
Jeżeli będą się do nas przebijać, no to możemy spróbować walczyć. Jeżeli będą kostali, wykorzystywali to, że mają więcej łuczników, no to się cofniemy. A z pola bitwy możemy się oczywiście wycofać. A paliczki rozstawione, więc możecie troszeczkę wyjść, żeby nie stać w tej masie ludzi. Stańcie sobie tutaj na wzgórzu. Ciach, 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 ciach. Ej, no i atakują, wszystkim atakują. Nawet łucznikami atakujecie? No i to mi się podoba. Samobójcza szarża przez most. O tak. Ustawiam ich w formacji... Ej, a tu co się stało? Gdzie wyjdziecie? Ustawiam ich w tej formacji shield walla, tylko ten shield wall to jest taki bardziej kółkowy shield wall. Ja nie wiem, czy to do końca będzie działać. No tutaj jakby mieli w kociołku w Enzigu się bronić do końca. Ale pięknie się jeszcze jakby były te dwie dodatkowe jednostki łuczników, to w ogóle byłoby pięknie. O, w ogóle byłoby już pięknie.
Victory is well within our grasp.
Ej, ale czemu wy uciekacie? Chodźcie się bawić. Zobaczcie, jaka fajna ten zabawa tutaj na moście. O, proszę bardzo. Już ale my się jemy. Ciu, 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 ciu. Musimy więcej łuczników i konnych łuczników do armii ładować. I to tych lepszych. Oj, tak, tak. <laughs> Jak wszyscy dostali jednocześnie. Podoba mi się to. No, obrony mostów są fajne.
Only half the enemy force remains.
Są bardzo przyjemne. Jeszcze jak masz dobrą armię i przewagę ognia.
Pray they lose their will to fight.
O Jezu, jakby tu jeszcze balista strzała albo katapulta na ten most. Coś pięknego.
Ale wszyscy hold the door, nie puszować, nie puszować, gdzieś ty polas, wracaj do linii, no właśnie. Wszedłeś tam i umierasz, wracaj do linii. Nie marnujcie chyba strzał na razie na tą lekką kawalerię. Tam mamy rozstawione paliczki i to wszystko są włócznicy, więc oni powinni zmasakrować tą lekką jazdę na moście. Tam jeszcze rozbiliśmy dopiero tą mniejszą, mniejszą armię. Tu idzie jakieś 2000 wściekłych genueńskich wojowników, a głównie to są najemnicy i to są nasi Turkmeni. Także spotka ich kara za to, że zdradzili i sprzedali się genueńskim srebrnikom. I cyk, otworzyć ogień. Nikt nie ma prawa przeżyć tego mostu. Jak zmasakrujemy całą armię, a na to się zanosi, to od razu lecimy szturmować ten ich przeklęty zamek. Tyle, co oni nam czasu napsuli ci Genuańczycy. A mogliśmy handlować, mogliśmy handlować, to nie. To jakieś imperializmy Totalem Krieg im się załączyły. <laughs> Jezus, jaka rzeź. Oni nawet już nie dobiegają. Po kolei podsyła te oddział, jak widzi, oni tam sobie powoli podchodzą. To wszystko podbiega, dostaje salwę od naszych łuczników i się cofa. O tak, dobry most, przyjemny most, uwielbiam mosty. Jak tu nie kochać mostów? <laughs> Dobra, ich ciężka piechota dobiegła. Czemu wy cały czas tu z tej strony chodzicie? Zamiast ładnie stać i pilnować. No dobra, teraz zaczyna się prawdziwa walka, bo ich piechota doszła, w tym ich ciężka piechota. Nawet ich kawaleria dojechała.
Victory is well within our grasp.
Dobrze, to jest cała armia? Nie, jeszcze coś tutaj.
Time our foe will surely see this and lose heart.
Powiedz, że się nie zbagowaliście, proszę. Oni się zbagowali, o mój Boże. Ej, ci konni łucznicy już któryś raz widzę, że na bitwie oni się bagują i częściowo zostają. Także... O cholipka, ty, bo zaczęli się na siłę przebijać. Ty, ale to są paliczki, oni tą gwiazdą zaszarżowałeś, to tutaj powinniście... Uj, jak z koni spadają. O Jezus, ale rzeź, ale rzeź. Nie wypuścić ich stąd! Jakby co, to jeszcze mamy dwa oddziały po każdej stronie odwodowej piechoty. Ciężka jazda jeszcze może tu wjechać.
Only half the enemy force remains. We must pray they lose their will to fight.
Ale... Już wiem, że bitwa się zbagowała i będę musiał siedzieć i czekać aż... Chociaż nie, tych można zaatakować? Chyba ich zaatakujemy. Dobra, jak damy radę, to podejdziemy. Nie wiem, ile oni ludzi wcisnęli ludzi tutaj w ten mały, mały wyłom. Ale im gęściej, tym lepiej nasi łucznicy działają. A nasze kółeczka miłości w postaci Spearmanów świetnie sobie radzą. Czyżbyście znowu uciekali? Znowu uciekacie. Pięknie. Wyobraźcie sobie takiego Medievala 3, nie? I mechanika mostu. Jezu, ale by to była piękna rzecz. O, tak, tak, tak. Nie mogę posłać pościgu za ten uciekający oddział, bo nawet nie wiem, czy on mu to przypadkiem wyszło. Prawdopodobnie przypadkiem mu wyszło, ale on ma dużo konnych łuczników, którzy w sumie osłaniają odwrót po drugiej stronie. Więc nie wyślemy dwóch naszych oddziałów konnych łuczników ani generałów, żeby ścigać to, co uciekło. Niestety. A tak to żaden by nie przeżył. Ty! Przedarli się przez nasz kordon! Przedarli się przez nasz kordon! Wyślij piechotę, żeby osłaniała łuczników. Coś tu jeszcze walczycie na moście? Ta, coś jeszcze tutaj walczycie na moście. Ubić ich. Koniec bitwy! Ucieka! Wycofuje się! Dobra, teraz lecimy w pogoni. Przestańcie strzelać. Wy nie strzelajcie. Daj konnych łuczników. Ciach, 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 ciach. I idziecie przez most się przeprawiacie. A wy w sumie się odsuńcie dla nich.
O tak, panowie, nie brać jeńców. Nie brać jeńców. To wszystko są genuańscy kupcy, którzy srebrnikami próbowali przekupić nasze oddziały i przekupione nasze oddziały, więc zero jeńców. Zero jeńców. Brać wszystko, co się da. Tylko tu jest ten cały czas zbagowany oddział. Kusimy, żeby w niego zaszarżować, wjechać, po prostu się tu rozstawić. To jest w ogóle... Aha, to jest kolejny zbagowany oddział. Ty, a może wyjść z tej bitwy, żeby nie kusić losu? No dobra bitwa. Ty, a to ten generał ucieka. Ten genuański generał to była jednostka piechoty, nie? Tak, Genoese Ducal Guard. Tak, ucieka, jaki czepek ma czerwony, ścigać go! Nie, jak zginął? Paliczki. Straciliśmy generała, bo wjechał na paliczki. Rozumiecie, ja go cofnąłem, oni byli po drugiej stronie. Ja zapomniałem o tych paliczkach, że one tu są. No co za dzban! Shahi Halala, to był ten konkwistador nasz. No wziął i wjechał w paliczek. Ja go cofnąłem, żeby ścigał tego wrogiego generała. No nie! Zając ty amebo. <laughs> No jest jak jest, no co wam mogę powiedzieć. Dobra, wrogi generał Polek. Dobra, mamy 1 do 1, jeżeli chodzi o tego generała. Wyjść z bitwy i tak dobre zwycięstwo.
All praise to Allah!
Tak generała straciliśmy.
This is a most crushing victory!
O rany. 325, oni stracili prawie 3000, rozumiecie?
Your name will live in marble, and
3000 w tej rzezi na moście. Coś pięknego. No i typowy zając na końcu posłał <laughs> generała na paliczek. Masena 2-0. No, że generał la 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 la. <laughs> Co jest? Ech. Nie no, ta bitwa była zbyt dobra, żeby się tak po prostu mogła skończyć.
Hide our forces.
No nie, execute, bo nie możemy dopuścić, żeby to wszystko wycofało się do mostu. Drugi raz wygrywamy na ten most i teraz idziemy to szturmować, oblegać, oblegać. Widzę, że się zrekrutowali w tej turze znowu. I jak znowu doślą posiłki, to będzie problem. Właśnie, ej, my to chyba musimy szturmować. Bo jak znowu wysadzą posiłki pełną armię, to będzie niefajnie. Tak z ciekawości, Genua walczy z kimś jeszcze, czy tylko z nami? Z Golden Hordą i z Wenecją walczą, o proszę. Nowa misja wzmocni region Kuthajcha. Ile za to dostaniemy? 1000 florenów.
Our enemies will suffer.
Znowu 4 oddziały muszę zostawić, ta? 4 oddziały, okej. Wroga armia rozbita, raport z końca tury, ogłoszenia frakcyjne, szlachetna śmierć. No nie wiem, czy szlachetna śmierć, chłop wjechał na paliczek. Sena pozdrawia. Dyplomata się zrekrutował, świetnie. Drogi dyplomato, pójdziesz pogadać z...
Zaida, mighty Sultan.
Ty, nie zaatakowali nas.
Resting here, mighty Sultan.
Raport konstrukcyjny. Okej, Manisa się skorowała. Tak, to jest już oficjalnie nasz core. Oficjalnie nasz core. To jest 70. Możemy coś zrekrutować? Nie. Przejdź do oblężenia.
Yes.
To się 9 tur będzie bronić, rozumiecie?
Inshallah, none of them shall escape us. To battle!
9 tur. Ty stań gdzieś tutaj, żeby widzieć, czy wpłynie flota oponenta.
How may I serve, Sultan?
Doślij posiłki.
Joining the ranks.
Świetnie. Chcecie, żebyśmy wzmocnili ten region o 4 jednostki.
Our enemies will suffer.
Dobra, to dostaniecie 4 jednostki na jedną turę.
We march. To
Zarobimy na tym 1000, a wy pójdziecie oblegać tą osadę.
Enemies shall fall.
Jeżeli tu nie będzie silnych jednostek, No nie ma silnych jednostek, tylko jest znowu generał.
The
Są konni łucznicy, więc są w sumie silne jednostki. Znowu się nie dadzą oblegać. No dobrze, chciałem się z wami dogadać, ale jesteśmy w takiej sytuacji, że jedyne co nam pozostało, to rozbić waszą armię. Kapitana Gastona, która nie jest silna i rozbicie jej powinno nam otworzyć drogę na obleganie Smyry. Także stoczymy kolejną dużą bitwę. Dzisiaj będzie dużo zaciętych bitew. Nie uwierzycie, ale nie wykorzystałem zdolności, nie rozstawiłem paliczków naszym łucznikom. W ogóle w jakimś dole siedzimy. To teraz zauważyłem, że w jakimś dole się rozstawiłem. No trudno, jest jak jest. Ale całe szczęście, że oponent uznał, że będzie nas atakował. Spoko. Wykorzystajmy naszych konnych łuczników i trochę poobijajmy oponenta. Przestawiliśmy się, wyszliśmy troszeczkę z dołu, teraz podchodzimy do oponenta. Podjechał kawalerią i kusznikami, także wyślemy naszą lekką jazdę, niech zmiecie mu tych kuszników, a nasi konni łucznicy powinni zmasakrować jego konnych łuczników, bo ich jest niewiele. Także strzelajcie sobie z tych kuszy i te kuszy są strasznie mało efektywne na tych konnych łuczników. On sobie stoi, strzela i tam przy salwie ginie jeden, dwóch. Także chyba, że to jest po prostu jacyś ci rodyjscy kusznicy. To jest bardzo słaba jednostka, ale jedzie nasza lekka kawaleria, o tak. Nasza lekka kawaleria Cebulu Light Lancers. Jacyś włócznicy tu są obok? No niby są, ale nie zdążą. Także o, wrodzy kusznicy mówią... A, oni już w ogóle uciekają. Hehe. Teraz skupcie ogień na tych Axemenach. Albo na tej lekkiej kawalerii. Na tej lekkiej kawalerii, bo to jest groźniejsze zdecydowanie. Hurra, Polacy, husaria uderzać! Lekka kawaleria na lekką kawalerię, spoko. Nasza główna armia doszła? Tak, nasza główna armia doszła i zaczyna się pojedynek. Nie wiem, czy my chcemy stać i strzelać się z nimi. Cofnij tych konnych strzelców na razie. Chyba będziemy ich szturmować frontalnie? Rozbiliśmy im całkowicie jazdę, rozbiliśmy im konnych łuczników.
Foe fights with horns made of clay.
Myślę, że możemy frontalnie zaatakować oponenta.
We are winning the battle.
Zwłaszcza, że mamy dużo ciężkiej piechoty. Dobra, piechota niech atakuje. Kawaleria na flankę. Wy w sumie możecie tutaj centrum. Tutaj jest jeden oddział ciężkiej jazdy, to możecie od razu w nich wjechać. A, ci uciekają. No to w sumie nie wjeżdżajcie w nich. Tylko dalej tutaj będziecie flankować. Ta lekka jazda niech goni uciekinierów. A, to też już ucieka. Jezu, my im wszystko złamaliśmy. Ja się tak bałem tych.
Our foe fights with horns made of clay. We are winning the battle.
Ja się tak bałem tej armii szpitalników, a to jakieś popierdółki są. Co to ma być? Proszę walczyć. Dopiero doszło do zwarcia naszych głównych oddziałów piechoty. Ty no patrz, wszystko ucieka. Skandal! Wstyd, panowie! Templariusze krzyżowcy się w grobach Jerozolimy przewracają. O, jest wszystko rozbite? Tylko tu jeszcze walczą.
Only half the enemy force remains.
Spieszeni bracia zakonni.
We must pray they lose their will to fight.
O, tutaj to walczą, tutaj jest opór, dobrze. Wysłać więcej piechoty.
Reszta armii, wow, ale pogrom. O, tak, tak, tak. Ty no, ale ci to robią sieczkę z naszej tej lekkiej piechoty. Nasz najgorszy oddział kontra ich jakiś doborowy oddział. <laughs> Dosłownie przeżynają się przez naszych. Weź tutaj im pomóż tą ciężką piechotą z tej strony. Albo zaszarżuj, co to jest? To jest lekka jazda. A to jest generał. Dobra, rozstaw tego generała, zaszarżujesz tym generałem. Jezus, my ich zmasakrowaliśmy. O Jezus. Silna psycha wygrała. O tak. Nie można się bać oponenta, trzeba w niego wjeżdżać. Tak jak teraz, wjeżdżamy naszym generałem. Widzicie, tylko wspomniałem o silnej psychice i zaczęli uciekać. Dobrze, nie brać jeńców. Dosłownie nie będziemy brać jeńców, bo musimy... O, do śmierci będą walczyć. Nie no, raczej nie zabiją nam tu, bo to jest książę. Nasz Sulejman. Nie no dobra, cofnij, bo jak zginie, to będzie przypał. Nie bierzemy jeńców, no bo jeżeli to ucieknie, no to wróci do tego zamku, a musimy ten zamek zdobyć, to jest nasz cel. Chciałem być miły, chciałem z nimi podpisać zawieszenie broni. Nie wyszło. My się tylko bronimy, jak zawsze. 113 straconych. Ta bitwa wyszła w sumie jeszcze lepiej niż ta na moście. O rany, ale zmasakrowaliśmy dwie armie. W sumie trzy armie dzisiaj w odcinku. Nie wiem, ale chyba mi się dźwięk zbagował, bo nie ma w ogóle dźwięku. Dobra, execute them all. Oponenci zmasakrowani. Świetnie. Ty, no rzeczywiście nie ma dźwięku. Nie ma dźwięku, nie wiem, w czym jest problem. Teraz tak, ty, mój drogi żbiczku, chodź tu jeszcze ewidentnie jeszcze raz zespotować. Czy jest jakiś oponent? Nie ma żadnego oponenta. Jest flota, flota, flota posiada oddziały. Flota posiada oddziały. I możemy spróbować wyciągnąć garnizon z miasta poprzez atak na tą armię. Bo on się będzie bronić 10 tur. Wow, na pewno nie będziemy bronić, a oblegać tego 10 tur. Także myślę, że możemy go zaatakować, tylko ja nie wiem, czy on się nie cofnie. Weź go zaatakuj, no i on się cofnął niestety. Dobra, to rozbij tą armię, ale tą armię już sobie rozbiję poza odcinkiem. Tutaj wam podziękuję za uwagę, łapek w górę, soczysty komentarz. Widzimy się już jutro. Cześć, cześć.